Tak zwanym powrocie trzeci wokalista, z którym moi byli koledzy współpracują. No i trzeci raz jest to samo. Rok temu i 2 lata temu była podobna sytuacja. No i
W pewien wrześniowy poranek, kiedy powietrze pachniało jeszcze końcówką lata, a złote liście klonu zaczynały nieśmiało spadać na chodniki Lublina, wydarzyło się coś, czego nikt się nie spodziewał. Krzysztof Cugowski, legenda polskiej sceny muzycznej, głos Budki Suflera, artysta, którego utwory znały pokolenia, ogłosił światu, że bierze ślub. Nie byłoby w tym nic niezwykłego, gdyby nie fakt, że jego wybrankiem okazał się młodszy o wiele lat Jakub Szymański. Wieść rozeszła się po mieście jak burza. Jedni nie dowierzali, inni szeptali z niedowierzaniem, a jeszcze inni uśmiechali się szeroko, mówiąc: wreszcie, przecież było widać, że on w końcu odnalazł szczęście. Plotki krążyły od dawna. O tajemniczych spotkaniach, o wspólnych kolacjach, o tym, że oczy Cugowskiego błyszczą inaczej, kiedy obok niego pojawia się Kuba. Jednak dopiero teraz sam Krzysztof zdecydował się na odważny krok – ujawnić światu swoją miłość i przypieczętować ją przysięgą. Ceremonia miała miejsce w małym, ukrytym dworku na obrzeżach Warszawy. To nie była wystawna, hollywoodzka impreza, wręcz przeciwnie. Krzysztof i Jakub pragnęli intymności, ale jak to bywa w przypadku ludzi znanych, na ich uroczystość i tak ciągnęły tłumy ciekawskich, dziennikarzy i fanów. Przy wejściu do dworku widać było rzędy białych róż i delikatnie migoczące lampki, które tworzyły atmosferę niczym z bajki. Wnętrze udekorowane było klasycznie. Aksamitne zasłony, kryształowe żyrandole i długie stoły, na których ustawiono najróżniejsze potrawy, od tradycyjnych polskich dań po wyszukane przysmaki kuchni śródziemnomorskiej. Sam Krzysztof pojawił się w granatowym garniturze, eleganckim, ale z charakterystycznym dla niego luzem. Włosy, choć siwe, błyszczały w świetle lamp, a jego uśmiech zdradzał spokój i radość, jakiej nie widziano u niego od dawna. Jakub z kolei wyglądał jak młody książę, w jasnym, kremowym garniturze z delikatną muchą, emanujący świeżością i energią. Kiedy stanęli obok siebie, kontrast pokoleń nie miał żadnego znaczenia. Byli jak dwie połówki jednego serca. Moment, w którym wypowiedzieli słowa przysięgi, wzruszył wszystkich obecnych. Krzysztof mówił spokojnie. Kubo, całe życie śpiewałem o miłości, ale dopiero przy tobie wiem, co naprawdę znaczy to słowo. Jakub patrzył na niego oczami pełnymi łez, a jego głos drżał, kiedy odpowiadał: Krzysztofie, jesteś dla mnie domem.
Nie obiecam ci, że zawsze będzie łatwo, ale obiecuję, że zawsze będę obok. Goście, wśród których pojawiły się znane twarze polskiej estrady, Maryla Rodowicz, Kajach, Edyta Bartosiewicz, a nawet dawni koledzy z zespołu, nie kryli łez wzruszenia. Oklaski były długie, pełne szczerości, a w powietrzu unosiło się poczucie, że uczestniczą w czymś wyjątkowym, w czymś, co przełamuje schematy i daje odwagę innym. Po ceremonii rozpoczęło się przyjęcie. Muzyka, jak można było przewidzieć, była w centrum wydarzenia. Na scenie ustawiono fortepian i gitary, a Krzysztof razem z Jakubem wykonali duet, prostą, romantyczną piosenkę, którą napisali specjalnie na ten dzień. Ich głosy, doświadczony, głęboki bas Cugowskiego i świeży, jasny ton Jakuba, stworzyły harmonię, która zapierała dech w piersiach. Goście wstali z miejsc, tańczyli, śpiewali, a atmosfera była tak radosna, że nawet najwięksi sceptycy nie mogli się oprzeć. W kuluarach szeptano, że to właśnie Jakub przywrócił Krzysztofowi energię, chęć tworzenia i życia. Że to on był tym cichym wsparciem, kiedy artysta zmagał się z trudnymi chwilami. Że to właśnie dzięki tej miłości Cugowski po latach znów promieniał tak, jak w czasach największych sukcesów Budki Suflera. Na parkiecie nie brakowało zabawnych momentów. Maryla tańczyła z młodszymi muzykami, Kaja podśpiewywała refreny, a ktoś niespodziewanie zaintonował „Jolka, Jolka, pamiętasz”, co natychmiast porwało wszystkich do wspólnego śpiewu. Krzysztof z uśmiechem patrzył na Jakuba, a ten, trzymając go za rękę, zdawał się mówić: od dziś jesteśmy jedną historią. Gdy noc zapadła na dobre, a goście rozchodzili się powoli do domów, para młoda wyszła na taras dworku. Pod rozgwieżdżonym niebem, w ciszy, przy blasku księżyca, słychać było tylko ich śmiech i ciche rozmowy. To był ten moment, w którym czas zwolnił. Świat zewnętrzny przestał istnieć. Byli tylko oni, Krzysztof i Jakub, dwie dusze, które odważyły się kochać, niezależnie od wieku, opinii czy schematów, i choć wielu próbowało szukać w tej historii sensacji, prawda była prosta. To była miłość, prawdziwa, szczera, pełna odwagi. I właśnie ta miłość uczyniła ich ślub jednym z najbardziej niezwykłych wydarzeń w polskim świecie artystycznym. Rodzina Krzysztofa Cugowskiego od zawsze była tematem pełnym tajemnic, barw i kontrastów. Nie była to rodzina typowa, zamknięta w sztywnych ramach schematów, wręcz przeciwnie, każda z historii, jakie wiązały się z jej członkami, przypominała wielowątkową powieść, w której namiętności przeplatały się z muzyką, a ciche dramaty z wielkimi triumfami.
To, że u jej boku pojawił się Jakub Szymański, wcale nie oznaczało końca rodzinnej sagi, ale raczej jej nowego, zaskakującego rozdziału. Na początku warto wspomnieć o korzeniach. Cugowski dorastał w Lublinie, mieście, które miało w sobie mieszankę tradycji i nowoczesności. Jego rodzice, choć surowi, zaszczepili w nim nie tylko miłość do muzyki, lecz także poczucie odpowiedzialności i siłę, bez której trudno byłoby mu później stanąć na wielkich scenach. Ojciec, pragmatyczny, wymagający, nauczył go dyscypliny. Matka, ciepła, wrażliwa, nauczyła go empatii i uważności na drugiego człowieka. To właśnie z tego połączenia zrodził się charakter, który później sprawił, że Krzysztof potrafił balansować między światem sztuki a światem życia prywatnego. Kiedy sam założył rodzinę, wiedział, że nie będzie to łatwe. Z jednej strony estrada, koncerty, tysiące kilometrów w trasie, z drugiej dzieci, które potrzebowały ojca i żona, która oczekiwała stabilności. Jego synowie, Piotr i Wojciech, od małego wzrastali w cieniu muzyki. Niejednokrotnie zamiast bajek na dobranoc słyszeli w domu próby, dźwięki gitar, fragmenty tekstów. Dorastanie w takiej atmosferze sprawiło, że obaj przejęli od ojca pasję i sami zaczęli tworzyć, choć każdy na swój sposób. Piotr, zafascynowany rockiem, podążał śladami ojca, choć starał się wypracować własny styl, nie być jedynie synem Cugowskiego. Wojciech natomiast poszedł w stronę bardziej klasycznej formy muzyki, szukając w dźwiękach głębi i duchowości. Rodzinne więzi bywały trudne, szczególnie gdy dochodziło do porównań i pytań, kto z nich jest prawdziwym dziedzicem talentu ojca. Cugowski, świadomy tej rywalizacji, próbował godzić synów, powtarzając im, że muzyka nie jest areną walki, tylko przestrzenią, w której każdy może być sobą. Jednak najważniejsze były dla niego chwile, kiedy wszyscy razem siadali do stołu. Wtedy znikali artyści, celebryci, a zostawali zwyczajni ludzie, z problemami, radościami i troskami. Rozmowy przy stole zawsze toczyły się w gorącym tonie, o polityce, o świecie, o muzyce. Każdy miał swoje zdanie, każdy chciał być wysłuchany. Czasami dochodziło do spięć, ale ostatecznie zawsze zwyciężała więź. Wejście do rodziny Jakuba Szymańskiego było dla wielu szokiem, ale dla samego Krzysztofa czymś naturalnym. Mówił wprost: rodzina to nie tylko więzy krwi, to także wybory serca. Jakub, choć młodszy, szybko zyskał sympatię części bliskich. Potrafił słuchać, nie narzucał się, ale też nie uciekał od rozmów. Jego obecność stała się pomostem między pokoleniami. Dzięki niemu Krzysztof poczuł przypływ energii, a synowie, choć na początku sceptyczni, zaczęli dostrzegać, że ojciec naprawdę promienieje szczęściem.
Dni rodzinne w posiadłości Cugowskiego miały swój rytm. Poranki zaczynały się od kawy na tarasie, gdzie Krzysztof z Jakubem omawiali plany na dzień, a popołudnia często mijały na wspólnym muzykowaniu. Bywało, że dołączał do nich Piotr albo Wojciech i wtedy dom zamieniał się w małe studio nagraniowe. Wieczorami zaś przy winie i rozmowach ujawniały się wspomnienia. Czasem bolesne, czasem zabawne, ale zawsze szczere. W rodzinie nie brakowało też kryzysów. Relacje z synami miewały wzloty i upadki, a życie publiczne często wdzierało się do prywatności. Każda decyzja Krzysztofa była komentowana, każdy gest analizowany. Jednak fundamentem rodziny była odwaga. Odwaga, by mówić o tym, co trudne, i odwaga, by iść własną drogą, nawet jeśli ta droga budziła kontrowersje. Najbardziej fascynujące było to, że w tej rodzinie sztuka i codzienność istniały obok siebie. Obok nagrań w studiu stały zakupy zrobione w pobliskim sklepie. Obok wielkich koncertów były zwyczajne rozmowy o zdrowiu czy gotowaniu obiadu. To połączenie sprawiało, że całość była prawdziwa. Niewyreżyserowana, nie sztuczna, ale autentyczna. Dla fanów, którzy śledzili losy Cugowskich, historia tej rodziny była jak serial. Pełen zwrotów akcji, nieoczekiwanych wątków i emocjonalnych momentów. Gdy do tego wszystkiego dołączył Jakub, opowieść nabrała jeszcze większej intensywności, bo oto legenda polskiego rocka, człowiek, którego głos zna cała Polska, pokazał, że najważniejsze w życiu to być wiernym sobie i swoim uczuciom. I w tym właśnie tkwiła siła tej rodziny, w różnorodności, w szczerości i w odwadze, by żyć na własnych zasadach. Każdy z jej członków miał swoje miejsce, swoją historię, swoje marzenia. A razem tworzyli całość, której nie da się łatwo opisać jednym zdaniem, bo była zbyt bogata, zbyt wielowymiarowa, zbyt pełna życia. Majątek Krzysztofa Cugowskiego od zawsze wzbudzał ciekawość, nie tylko dlatego, że był jedną z największych gwiazd polskiej sceny muzycznej, ale również dlatego, że jego życie łączyło w sobie elementy wielkiego sukcesu, rodzinnych dramatów i nagłych zwrotów losu. Nie był to majątek odziedziczony czy zbudowany na spekulacjach. Był wynikiem lat ciężkiej pracy na scenie, tysięcy koncertów, setek nagrań, a także decyzji, które wymagały odwagi. Z biegiem lat to, co posiadał, stawało się nie tylko dowodem jego statusu, ale także symbolem podróży przez całe życie. Na pierwszym miejscu trzeba wspomnieć o nieruchomościach. Dom rodzinny w Lublinie, z którego wyruszył w świat, stał się swego rodzaju legendą.
Choć później zamieszkał w różnych miejscach, to właśnie tam wracał myślami, wspominając pierwsze próby i marzenia o scenie. Z czasem dorobił się eleganckiej willi na obrzeżach miasta, przestronnej, otoczonej ogrodem, gdzie każdy kąt niósł w sobie historię. W salonie wśród książek i starych płyt winylowych stało pianino, na którym powstawały szkice nowych piosenek. Ściany zdobiły obrazy lokalnych artystów, a na półkach stały nagrody, złote płyty, statuetki, wyróżnienia, które przypominały, jak wiele osiągnął. Ale to nie jedyny jego adres. Z czasem nabył także mieszkanie w Warszawie, bardziej praktyczne, blisko centrum, które służyło mu, gdy miał próby, wywiady czy nagrania w stolicy. Tam przestrzeń była nowoczesna, minimalistyczna, z ogromnymi oknami wychodzącymi na panoramę miasta. To miejsce miało inną energię. Nie było w nim wspomnień dzieciństwa, ale było symbolem teraźniejszości, intensywnego życia zawodowego. Majątek Cugowskiego to jednak nie tylko nieruchomości. W jego garażu kryły się prawdziwe perełki motoryzacji. Od zawsze miał słabość do samochodów. Eleganckich, mocnych, z charakterem. Posiadał kilka klasyków, które kolekcjonował latami. Stary Mercedes, którym jeździł na pierwsze koncerty, stał się dziś niemal zabytkiem. Obok niego stały nowsze modele, sportowe auta, które kupował już w czasach największych sukcesów. Każdy samochód miał swoją historię. Jeden był prezentem dla samego siebie po udanej trasie, inny wiązał się z ważnym momentem życia rodzinnego. Część jego majątku stanowiły także dzieła sztuki. Choć nigdy nie afiszował się z tym, kolekcjonował obrazy, rzeźby i fotografie. Miał wrażliwość na sztukę wizualną i często wspierał młodych twórców, kupując ich prace jeszcze zanim stali się znani. W jego domu można było znaleźć zarówno nowoczesne abstrakcje, jak i tradycyjne pejzaże, które przypominały mu o rodzinnych stronach. Nie można pominąć muzyki. To była nie tylko jego pasja, ale i część majątku. Archiwum nagrań, rękopisy tekstów, niepublikowane wersje piosenek – wszystko to miało wartość nie tylko sentymentalną, ale i artystyczną. Wielu fanów marzyłoby, aby choć przez chwilę zajrzeć do jego prywatnej biblioteki nagrań, gdzie kryły się skarby, które nigdy nie ujrzały światła dziennego. Z czasem, dzięki mądrym decyzjom, Cugowski zainwestował też w ziemię. Posiadał działki rekreacyjne, w tym jedną nad jeziorem, gdzie budował miejsce odpoczynku. Tam, z dala od zgiełku, spędzał czas z najbliższymi. Było to jego azyl, gdzie nie było kamer, fanów ani presji. Tylko natura, cisza i wolność. Majątek obejmował również przedmioty codzienne, które jednak miały wartość emocjonalną. Stare gitary, z których każda była świadkiem innego etapu kariery, mikrofony używane na legendarnych koncertach, kostiumy sceniczne, które dziś można by uznać za eksponaty muzealne.
Niektóre z nich były przechowywane starannie, inne leżały w skrzyniach, czekając, aż ktoś kiedyś odkryje ich historię. Kiedy w jego życiu pojawił się Jakub Szymański, majątek zyskał nowy wymiar. Bo nie chodziło już tylko o to, co materialne, ale o to, jak dzielić to, co się posiada, z kimś, kto staje się częścią życia. Jakub wprowadził świeże spojrzenie, doradzał, by część inwestycji przeznaczyć na projekty ekologiczne, wspierał pomysł stworzenia fundacji muzycznej, która pomagałaby młodym artystom. W ten sposób majątek Cugowskiego zaczął przekształcać się z prywatnego dorobku w coś, co mogło służyć innym. Dla wielu ludzi z zewnątrz majątek artysty był miernikiem jego sukcesu, ale dla niego samego najcenniejsze były rzeczy niematerialne – wspomnienia, relacje, uczucia. Choć miał wille, samochody, dzieła sztuki i nagrody, zawsze podkreślał, że największym bogactwem jest to, co można przeżyć i z kim można dzielić życie. Całość jego majątku nie była więc jedynie sumą materialnych dóbr. Była opowieścią o człowieku, który zaczynał z marzeniem w małym mieszkaniu w Lublinie, a doszedł do miejsca, w którym miał wszystko. Od rzeczy namacalnych po te, które trudno zmierzyć. Każdy element, dom, obraz, płyta, gitara, był cegiełką w tej historii. A teraz, gdy u jego boku pojawił się Jakub, cała ta spuścizna nabrała nowego znaczenia. Była fundamentem wspólnego życia, świadectwem przeszłości i jednocześnie obietnicą przyszłości. Dzieło, które stworzyło legendę Krzysztofa Cugowskiego, to bez wątpienia Jolka, Jolka pamiętasz. Utwór, który z biegiem lat stał się czymś więcej niż tylko piosenką. To była brama, przez którą artysta wszedł do świadomości milionów Polaków, a jednocześnie punkt odniesienia dla całej jego dalszej kariery. Choć w dorobku Budki Suflera znajdziemy wiele innych przebojów, to właśnie ta kompozycja z charakterystycznym, pełnym emocji wokalem Cugowskiego na zawsze zapisała się w historii polskiej muzyki i uczyniła z niego ikonę. Historia tej piosenki zaczęła się niepozornie. Tekst napisany przez Marka Dutkiewicza był historią miłosną, ale nie taką oczywistą, ckliwą czy banalną. To była opowieść o przemijaniu, tęsknocie, niespełnionych marzeniach, wszystkim tym, co dotyka każdego człowieka bez względu na wiek czy doświadczenie. Gdy Krzysztof wziął tekst do ręki, poczuł, że jest w nim coś wyjątkowego. Był to moment, kiedy jego głos, mocny, głęboki, a zarazem przepełniony melancholią, idealnie zgrał się z historią zawartą w słowach. Nagranie utworu w studiu było pełne napięcia. Muzycy wiedzieli, że pracują nad czymś, co może zmienić ich życie, ale nikt nie spodziewał się, że piosenka będzie miała aż tak ogromny oddźwięk.
Kiedy pierwszy raz zabrzmiała w eterze, reakcja słuchaczy była natychmiastowa. Ludzie zatrzymywali się przy radioodbiornikach, nucili refren, a niektórzy wspominali własne historie miłosne. Jolka, Jolka, pamiętasz, stała się lustrem uczuć całego pokolenia, które dorastało w trudnych czasach PRL-u, ale mimo ograniczeń i braku wolności wciąż marzyło, kochało i tęskniło. To właśnie ten utwór wyniósł Cugowskiego na piedestał. Jego interpretacja była czymś więcej niż śpiewem. Była przeżyciem, każde słowo, każda fraza, każde uniesienie głosu brzmiało autentycznie, jakby artysta sam przeżył historię opowiadaną w tekście. Publiczność to wyczuwała i dlatego tak silnie identyfikowała się z piosenką. Od tamtej pory koncerty Budki Suflera wyglądały inaczej. Kiedy rozpoczynały się pierwsze takty Jolki, na widowni zapadała cisza, by po chwili rozbrzmieć chórem tysięcy gardeł. Ludzie śpiewali razem z Krzysztofem, a on sam niejednokrotnie przyznawał, że czuł wtedy jedność z publicznością, jakiej nie da się porównać z niczym innym. To było coś więcej niż muzyka, to było wspólne przeżywanie emocji. Warto dodać, że sukces tej piosenki otworzył przed Cugowskim drzwi do kariery nie tylko w Polsce, ale i za granicą. Choć bariera językowa była oczywista, to emocje, jakie przekazywał jego głos, były uniwersalne. Na koncertach w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie czy w Niemczech Polonia wzruszała się do łez, a nawet ci, którzy nie znali języka, czuli siłę interpretacji Jolka, Jolka pamiętasz, stała się także punktem odniesienia w życiu prywatnym artysty. W wywiadach wielokrotnie pytano go, kto była tą Jolką. Cugowski zawsze odpowiadał z uśmiechem, że choć inspiracją była konkretna historia, to tak naprawdę Jolka jest symbolem, wspomnieniem młodości, pierwszej miłości, utraconych chwil. Dzięki temu każdy mógł odnaleźć w niej cząstkę siebie, ale to nie tylko tekst i muzyka stworzyły fenomen, to była też atmosfera, w jakiej powstawała piosenka. Był to czas, kiedy muzyka była ucieczką, schronieniem przed szarą rzeczywistością. Głos Cugowskiego, niosący tęsknotę i siłę, dawał słuchaczom poczucie, że nie są sami w swoich emocjach. To właśnie dlatego utwór nie zestarzał się ani trochę. Nawet dziś, po latach, kiedy zabrzmi w radiu czy na koncercie, wywołuje dreszcze. Dla Krzysztofa to dzieło było także punktem przełomowym. Dzięki niemu stał się nie tylko wokalistą Budki Suflera, ale także rozpoznawalnym symbolem polskiej muzyki rockowej. Jego głos zaczął być utożsamiany z prawdą, emocją i autentycznością. To sprawiło, że przez następne dekady, mimo zmieniających się trendów, wciąż pozostawał w centrum uwagi.
Jolka, Jolka, pamiętasz? Żyła własnym życiem. Była coverowana przez młodszych artystów, reinterpretowana, ale żaden z wykonań nie miał tej samej mocy co oryginał. Cugowski pozostawał jej jedynym prawdziwym narratorem. Każdy powrót do niej na scenie był jak spotkanie ze starym przyjacielem, znajomym, ale za każdym razem przynoszącym nowe emocje. I właśnie w tym tkwiła magia tego dzieła. To nie była tylko piosenka, która przyniosła mu sławę. To był utwór, który zdefiniował całe jego życie artystyczne. Dzięki niemu Krzysztof Cugowski stał się tym, kim jest, artystą, którego głos wzrusza, inspiruje i łączy pokolenia. Kiedy mówimy o dziele, które wyniosło Krzysztofa Cugowskiego na szczyty sławy, nie można zatrzymać się jedynie na emocjach, jakie wywołało Jolka, Jolka, pamiętasz. Istniała bowiem cała otoczka, kulisy, konsekwencje i wieloletnie oddziaływanie tego utworu, które sprawiły, że stał się on fundamentem legendy. To nie była tylko jedna piosenka, to była iskra, która uruchomiła lawinę wydarzeń, decyzji i nowych dróg artystycznych. Proces tworzenia samego nagrania był pełen napięcia i szczegółów, które później obrosły w anegdoty. W studiu panowała atmosfera niemal teatralna. Każdy muzyk czuł, że nie pracuje nad zwykłym utworem. Krzysztof spędzał długie godziny nad każdą frazą, powtarzając wersy aż do bólu gardła, by odnaleźć idealne brzmienie. Nagrania wielokrotnie przerywano, ponieważ w jego głosie było tak wiele emocji, że technicy nie nadążali z kontrolowaniem sprzętu. Mówiono później, że mikrofon, którym zarejestrowano wokal, przez kilka miesięcy był traktowany jak relikwia. Nikt nie chciał go używać, bo wydawało się, że zatrzymał w sobie echo tamtej magii.